Hi-Fi Rush. Gra wydana dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego przez producenta Tango Gameworks. Grę można kupić na Steam za sto dwadzieścia dziewięć złotych, a na G G Deals można znaleźć oferty od trzydziestu jeden złotych z keyshopowych stron. Czy gra jest warta swojej ceny? Czy historia młodego chłopaka, który chce zostać gwiazdą rocka, mnie zaciekawiła? Czy mechanika rytmiczna w tej grze mi się spodobała? Cóż, zobaczymy. Witam serdecznie, z tej strony K R J i witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś opowiem wam o moich wrażeniach z gry. Z gry, którą nie pamiętam jak poznałem, ale obstawiam, że jak zwykle przez szukanie nowych i ciekawych gier na Steam. Nie wiedziałem kompletnie, czego się mam spodziewać i właściwie jak wygląda mechanika gry, jaka jest fabuła, z czym przyjdzie mi się mierzyć i tym podobne. Jedyne co to trailer obejrzałem, by wiedzieć, na co się pisze. O czym w ogóle jest ta gra? Hi-Fi Rush to gra opowiadająca o młodym chłopaku o imieniu Chai, który zapisał się, czy został wybrany, nie pamiętam, do programu wymiany uszkodzonej części ciała na mechaniczną. Podczas zabiegu coś jednak poszło nie tak i prócz mechanicznego ramienia to na środku klatki piersiowej zamontowali mu jego odtwarzacz muzyki. Efekt był taki, że uznali go za defekt i kazali się go pozbyć. Ten skołował sobie metalowy pręt, wokół którego zebrały się śmieci i utworzyły kształt gitary, bo należy nadmienić, że Chai chce zostać gwiazdą rocka i muzyka w tej grze jest istotną częścią mechaniki gry. Co to znaczy? Gra jest rytmiczna i oznacza to, że wiele ruchów, ataków i czynności musimy wybić odpowiednio do rytmu muzyki. Spokojnie, dla tych, którzy mają z tym problem, jest pewna pomoc, która pokazuje, kiedy należy naciskać przyciski. Co nam w ogóle daje wybijanie rytmu? W kwestii ataków to zapewnia nam więcej bonusów czy silniejsze ataki. Poza walkami mamy różne czynności jak skakanie w odpowiednim momencie czy czynności z towarzyszami, bo tak, mamy tutaj towarzyszy, którzy pomagają nam w trakcie naszej rozgrywki. No dobrze, ale w czym konkretnie nam pomagają? Jaka jest fabuła w tej grze? W trakcie ucieczki z miejsca, w którym mieliśmy zabieg i w którym zdecydowali o naszym losie, pomogła nam nagle dziewczyna, która działa po kryjomu, bo chce obalić rządy prezesa tej firmy. Oto Peppermint, dziewczyna, która za wszelką cenę chce powstrzymać Kayla Vandelay, szefa całej tej korporacji. Ma on bardzo niecny plan i naszym zadaniem jest położyć temu kres. Przyznam, że miewałem problem z rytmiką w tej grze, ale z czasem w miarę się tego nauczyłem, chociaż w walkach w głównej mierze atakowałem bez zastanowienia, a nie zawsze tym sposobem będzie nam łatwiej. Bo podczas walki chociażby z elitarnymi wrogami przydaje się odpowiednie wybicie rytmu, bo wówczas szybciej ich pokonujemy, a zwykłe ataki nie robią na nich większego wrażenia.
Dodatkowo podczas walki z bossami są momenty, że konieczne jest zgranie się z muzyką, bo inaczej będziemy non-stop to powtarzać. Nie mamy tu różnorodności broni, więc nie spodziewajcie się tu niczego poza gitarą, ale mamy za to sporo kombinacji ataków, które możemy wykupić dla siebie, ale i dla naszych towarzyszy, przez co możemy robić efektywne i efektowne ataki. Mamy tu przechodzenie z etapu na etap. Nie ma tu otwartego świata, a zamknięte lokacje, które przejdziemy raz i już do nich nie wrócimy. Ale przyznam, że przyjemnie mi się zwiedzało te miejsca, bo naprawdę dobrze zostały wykonane i nawet się zdarzają ukryte miejscówki, gdzie znajdziemy jakieś znajdźki. Podczas naszych misji natrafimy na różnorodnych wrogów, którzy sprawili mi nie lada frajdę, bo przyznam, że każdy był swego rodzaju wyzwaniem i bardzo się różnił od reszty. W efekcie, kiedy pojawiło się kilku naraz podczas walki, to musiałem bacznie obserwować każdego z nich. Dodatkowo, tak jak mówiłem, elitarne roboty mają specjalne momenty, które pozwalają nam na pokonanie ich poprzez wybicie odpowiedniej kombinacji przycisków, a każdy z nich ma kompletnie inny rytm, więc sprawiło mi to momentami wyzwanie. Ogromnie podobały mi się animacje i cutscenki, bo rozgrywkę mamy w pełni trzy D, a podczas cutscenek już w dwa D, co naprawdę sprawiało, że miałem czasem wrażenie, że oglądam bardziej serial, aniżeli gram, a dodatkowo ma on klimat komiksowy, także jest to coś, co ogromnie mi się spodobało i imponowało. Mała dogrywka w trakcie montażu. Tych cutscenek w dwa D jest aby kilka razy, a w głównej mierze są one w trzy D, więc mój błąd. Niezwykle podobali mi się bohaterowie w tym tytule i mówię tu zarówno o sojusznikach, jak i prezesie i jego podwładnych. Z naszej ekipy chyba najbardziej polubiłem Makarona, napakowanego gościa, który mimo swojej postury to nie lubi przemocy i jest łagodny. Jakoś polubiłem tego niegroźnego olbrzyma. Choć z drugiej strony jak przypierdolił, to zabił, więc no lepiej nie wkurzać. Korsika też mi się spodobała, ale jej postać jest troszkę bardziej rozbudowana, bo początkowo poznajemy ją jako pracownica u Kale'a, więc w chwili poznania jest naszym wrogiem. Jeśli chodzi o tych złych, to chyba najbardziej zapadł mi w pamięć Zanzo, czyli zwariowany typ, który musi się za wszelką cenę pokazać i który wyrzuca w cholerę ogromną ilość pieniędzy na swoje kolejne przekombinowane pomysły. Cała gra ogromnie mi się spodobała za klimat, grafikę, walki, postacie i mechanikę, a skoro o niej już mowa, to co z muzyką w tej grze? Jest tu trochę licencjonowanej muzyki, ale jest opcja, aby wyłączyć ją, by móc grę spokojnie streamować, a wówczas jest inna muzyka, która nie wywoła nam praw autorskich. Przyznam, że podobała mi się muzyka. Rockowa i bardzo pasująca do tego klimatu gry, zwłaszcza podczas walk, gdy rozwalamy przeciwników, a z głośników czy ze słuchawek słyszymy dobre riffy i solidne pierdolnięcia. Ogromnie wciągnąłem się w ten tytuł i choć przyznam, że trochę krótki, to bawiłem się świetnie i historia Chaja oraz jego ekipy była dla mnie naprawdę ciekawa. Okej, przejdźmy do małego podsumowania. Technicznie. Nie miałem żadnych problemów z grą, a bynajmniej nie przypominam sobie żadnych, więc pod tym względem jest dobrze. Audio.
Muzyka gra tu istotną rolę i naprawdę mi się podobała, bo niezwykle pasowała do całego klimatu tej gry. Gameplay. Bawiłem się tu wyśmienicie. Historia, walki, system rytmiczny spowodował, że wciągnąłem się w ten tytuł i choć miewałem problemy z przeciwnikami, to i tak ukończyłem ten tytuł i byłem usatysfakcjonowany. Grafika. Zajebista grafika komiksowa, gdzie uświadczymy zarazem trzy D, ale i dwa D. W efekcie dostajemy naprawdę cudowne widoki. Podsumowując, Hi-Fi Rush to gra, która mi się ogromnie spodobała ze względu na każdy aspekt występujący w tym tytule. Z tego co widziałem, to studio zostało zamknięte w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale w chwili pisania scenariusza do filmu znalazłem informację, że wydawca Krafton przejął studio w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku firma została zarejestrowana jako Tango Gameworks incorporated. Więc jest szansa na kontynuację gry, o ile nie uznają, że historia jest zakończona. Źródło informacji jak coś to Wikipedia. Także zobaczymy, co czas nam przyniesie, a ja serdecznie polecam wam ten tytuł i życzę wam, byście poczuli rytm tej gry. Także to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego grania.
No hej! Chciałbym was zaprosić serdecznie do linków znajdujących się w opisie. Przede wszystkim do mojego kanału na Twitchu oraz do mojego serwera na Discordzie. Serdecznie zapraszam i pa!